Jak chcesz. Kurwa, Vayne A F K.
Zginiecie obie.
Gdzie penta? Gdzie penta?
My to przegramy.
Halo, Karthus!
Zaraz to się rozpierdolę!
Co tu idzie to kurwa?
Napierdalać?
Pierdalaj.
Napierdalać.
W czasach dynastii króla El Bronzona. Czasach, w których silvery składały się w teamfightach jak domino. W tych właśnie czasach coś kurwa pękło. Nie do końca wiemy, co kurwa pękło. Ale na pewno wiemy, że coś kurwa pękło.
Szatan się już zbliża, a ja nie mam hapsów. I w dodatku w teamie mam samych kurwa lapsów.
Może was nie cierpię, a w serduszku Silver gra. Ale koniec końców nie mogę zginąć z rąk pierdolonego golda.
Nie wiem skąd ten Teemo, szmata chuj przybywa. Ale mimo że mam bogów w teamach, rozjebie puchatego skurwisyna.
Bałam się o to zapytać, ale kurwa zapytam, jak brzmi tajny plan?
Rozpierdolić.
Moja jest wola Shurimy.
Mówię ci, nie obrażaj go, bo skończy się to dla nas tragicznie.
Tak? To P. Hej Z.
Słucham.
Twoja stara jest tak gruba, że gdy wchodzi na wagę, to widzi swój numer telefonu.
Zaraz ci zajebę.
Lepiej zajeb starej jedzenie, bo jest tak gruba, że jak Bóg mówił, niech stanie się światłość, to musiał kazać się jej odsunąć.
Ciekawe co teraz zrobisz.
A może jego stara naprawdę jest gruba?
Ty byś wrócił do bazy. Ale ja nie jestem Toną. A to oznacza tylko jedno. Jestem bogiem tej gry.
Chłopaki, co się tu od Janie Pawla do kebaba najdroższego?
Czekaj, czekaj. Czy to nie ty ten popularny chłopak z kraskówki? Wiedziałem. No kurwa wiedziałem. Ty w rzeczywistości jesteś kurwa grubszy od tego bojlera z kraskówki.
Ej.
No ja pierdolę, jak tak można?
Przestań natychmiast.
Czy ty masz rozum i godność człowieka?
Koniec kurwa koniec. Tego nie było w scenariuszu.
To nie scenariusz, Bartek. Ty w rzeczywistości jesteś tak kurwa gruby.
Biorąc pod uwagę twoje ostatnie badania, dochodzę do wniosku jako lekarz, że za niespełna osiem godzin tłuszcz zacznie wylewać się do mózgu. Innymi słowy, umierasz, Bartku.
Wszystko rozumiem. A czy drogi Czarku mogę ci zadać jedno ostatnie pytanie?
Ależ oczywiście, bardzo proszę.
Od kiedy ty jesteś kurwa lekarzem? Chłopaki, spierdalajcie na lewo. Ja ją odciągnę.
Dobra robota, Antek. Teraz ją pierdolniemy.
Na koniec kawał od prowadzącego. Jak zdisować kolegę? Powiedzieć mu, że przegrał z Lisinem w chowanego.
Czego się nie da zabić?
Zabijcie go już, kurwa. Macie go. I dalej. Nie.
Jakie dalej?
Kurwa. Panteon jest chujowy jak barszcz i wyjebałeś. O. No.
Nie! Nie! Ja biorę!
Ja pierdolę, coś ty zrobił.